Przejechałam 500 kilometrów i w końcu dojechałam do hotelu. Jestem zmęczona, muszę się zameldować. Tylko gdzie jest recepcja? Chyba nie od tej strony. Kluczyk mam, jadę do pokoju windą. Piętro numer 5. Czekam, ale winda nie rusza. Co jest? Zepsuła się. O co chodzi? Użyć kluczyka? Serio? Przyłóż kartę i wybierz piętro. Sprytne. Trochę techniki i człowiek się gubi. Teraz szukam pokoju 525 w tą stronę. 517? 523? 524? 526? Gdzie jest 25? 542, 78, 89? Podejrzany ten hotel. 536 i 525? Zajęło mi to pół godziny. Otwieram pokój, idę trochę odpocząć. Tutaj też światło nie działa. No tak, kluczyk, jasność. O, widzę coś ciekawego. Łóżko! Muszę sprawdzić, co jeszcze jest w hotelu. Wow! Co mi się podoba, na to czekałam. Będę ćwiczyć, ale nie na bieżni. Ten steper ciężko chodzi, nogi mnie palą. To może ciężarki, co? 2 kilo? Chyba jednak odpuszczę siłownię. Też tak macie?